Siemaneczko, z tej strony Podliński i witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak radzić sobie z łysieniem, z zakolami, no i jakie fryzury najlepiej maskują właśnie tą cofniętą linię czoła. Niestety, ale cały czas walczę z tym algorytmem YouTube'a i cały czas jestem ukrywany, więc jeśli chcecie pomóc mi w tym powrocie na YouTube'a, to dajcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgu albo jaki chcecie, no i zostawcie suba, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dla Was to jedno kliknięcie, a dla mnie to naprawdę nieoceniona wielka pomoc. Pamiętajcie o tym, że każdy z Was, kto subskrybuje mój kanał, ma 10% zniżki na całe zakupy w moim sklepie streethero.pl, więc nie wahajcie się używać tego kodu. Aha, no i zarówno na moim blogu, jak i na blogu Street Hero czeka na Was mnóstwo nowych artykułów do poczytania, zarówno o temacie łysienia i wypadania włosów, jak i na wiele innych różnych tematów, więc jeśli nie macie co robić pomiędzy odcinkami, to wiecie, gdzie wbijać. Zapomniałem o jednej rzeczy, więc szybko dogrywam. W tym tygodniu konkurs za aktywność, jeśli chodzi o YouTube, wygrywa ta osoba, a jeśli chodzi o Instagram, to ta osoba. Dziękuję bardzo za aktywność, że wygrywacie kosmetyki do włosów z mojego sklepu. No i za tydzień w kolejnym odcinku ta sama zasada. W gwoli ścisłości wyjaśnimy sobie tylko, czym są zakola. Jest to cofnięta linia włosów, szczególnie tutaj przy skroniach, która wygląda jak litera M. No dobra, ale skąd się one biorą? Najprostszą i najczęstszą odpowiedzią są oczywiście geny, chociaż nie jest to jedyny powód, dla którego mogą Wam wypadać włosy. Łysienie androgenowe, czyli to właśnie, które prawdopodobnie odziedziczyliście po swoim ojcu, dziadku, a być może po braciach. Jeżeli oni mają rzadkie włosy, jeżeli im wypadają włosy, to prawdopodobnie Wy również niestety, ale je stracicie. Źródła podają za przyczynę nadwrażliwość organizmu na DHT. Jest to pochodna testosteronu, która jakby oddziaływuje na receptory androgenowe mieszków włosowych, przez co spowalnia się proces produkcji włosów, a włosy, które rosną, są zdecydowanie cieńsze, słabsze, no i krótsze, co generalnie doprowadza do właśnie tego łysienia. Oczywiście są jeszcze inne powody, dla których możecie łysieć. Jest to na przykład zła dieta, brak odpowiednich mikroelementów w waszym organizmie, ciągły stres, zły tryb życia, no czy nawet jakaś poważna choroba. Generalnie włosy są odzwierciedleniem ogólnego zdrowia waszego organizmu, więc jeżeli coś się dzieje z waszymi włosami, jeżeli zaczynają one nadmiernie wypadać, to warto byłoby przejść się do lekarza i zrobić porządne badania krwi. Zakola mogą pojawić się już u nawet kilkunastoletnich chłopców, medycyna zna takie przypadki. No i nie jest to niczym nowym, niczym nadzwyczajnym. Właściwie temat łysienia dotyczy połowy mężczyzn, którzy przekroczyli 50 rok życia i 40% kobiet, które przekroczyły 70 rok życia, a więc całkiem sporo. Aby radzić sobie z zakolami, mamy kilka opcji do wyboru. Oczywiście kosmetyki, czyli szampony wzmacniające, odżywki i maski. Są to produkty, które sprawią, że włos będzie grubszy, że ogólny stan i kondycja włosa będzie zdecydowanie lepsza, co wpłynie pozytywnie na waszą fryzurę. Pojawią się oczywiście także baby hair, dzięki czemu na waszej głowie będzie trochę gęściej.
Stosowanie takich produktów 2 czy 3 razy w tygodniu zdecydowanie poprawi jakość i kondycję Waszych włosów, natomiast nie są to leki. O lekach nie mogę się wypowiadać, gdyż żadnego z nich nie testowałem, są one na receptę, natomiast na mojej grupie, do której link znajdziecie w opisie tego filmu, znajdziecie na pewno sporo informacji od chłopaków, którzy już testowali różne leki i podzielą się z Wami swoją historią i swoimi wrażeniami. No i na ratunek przychodzi oczywiście medycyna, a więc terapia komórkami macierzystymi, osoczem wysokopłytkowym, czy też przeszczep włosów. Natomiast są to tak potężne tematy, że wydaje mi się, że warto byłoby, abym nagrał o tym osobny odcinek. Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Przejdźmy teraz do ostatniego etapu walki z zakolami, czyli odpowiednia fryzura. Jak dobrze wiecie, odpowiednie cięcie potrafi zarówno pomóc, jak i zaszkodzić jego właścicielowi. W przypadku zakoli sytuacja jest dość specyficzna i podam Wam jeden prosty trik i jedną zasadę, która moim zdaniem świetnie zawsze się sprawdza w przypadku zakol. Im większe zakola, tym wyżej golimy boki. I jest to uniwersalna prawda, która wydaje mi się, że jest kluczem do sukcesu, no bo im wyżej wygolicie boki, tym to zakola optycznie się zmniejsza. Nie ukrywam także, że będąc blondynem macie trochę lepiej, bo dzięki temu, że włosy są dość jasne i ten kolor zbliżony jest powiedzmy do koloru skóry, zdecydowanie są one mniej widoczne niż u osób, które mają ciemne włosy. Jeśli chodzi o fryzury, to tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak bardzo cofnięta jest ta linia włosów przy skroniach. Tak naprawdę możecie zrobić sobie każdą fryzurę pod warunkiem, że wygolicie odpowiednio wysoko włosy. Kluczem czy też sekretem do tego, żeby dobrze wyglądać mając zakola, jest to, żeby proporcjonalnie do tego, jak wysoko pojawiają się zakola, jak wysoko one idą, tak wysoko golić tego fejda. Pamiętajcie także o tym, że włosy włosom nierówne, głowa głowie nierównej i trzeba dobierać jednak tą fryzurę do ogólnej gęstości włosów. Jeśli na przykład wasza fryzura już na górze raczej tam nie za wiele jest, no to musicie pogodzić się z tym, że też wybór fryzur nie będzie tak szeroki jak u osób, które powiedzmy mają szerokie czy mocno zakola, ale ta gęstość włosów jest całkiem niezła. Moją radą, jeśli chodzi o szukanie fryzur dla osób, które mają z zakolami, to szukanie osób znanych gwiazd, które także mają zakola i w jakiś sposób musiały sobie poradzić. Świetnym przykładem jest na przykład David Beckham czy kilka innych osób, które gdzieś tutaj właśnie się pojawiają. Pierwszą fryzurą jest French crop, gdzie oczywiście boki są wygolone, ale najbardziej zależy nam na tym, żeby ta grzywka, która jest zapuszczona, dosłownie przykryła posiadane zakola. Drugą propozycją jest side part. I tutaj włosy mamy zaczesane na jedną ze stron, a więc jedna ze stron jest już przykryta, natomiast druga, jeżeli ten bok jest wygolony i włożony do tyłu, To pomimo tego, że to zakole jest dość wyeksponowane, to jeśli ten fade jest wysoko wycięty, to moim zdaniem wygląda to naprawdę dobrze. Identyczna sytuacja jest w przypadku fryzury side swept, z tą różnicą, że te włosy są tutaj zdecydowanie dłuższe, no i mogą sobie na nie pozwolić tylko osoby, które mają tą gęstość włosów jeszcze jakąś znośną. Jeśli jest to początkowy etap łysienia, czy też pojawiania się zakoli, fajnym wyborem może wydać się undercut, który jest dość mocno wycięty. Wtedy te włosy dłuższe zaczesujemy do tyłu i prezentuje się to naprawdę dobrze z każdej ze stron. No i oczywiście buzz cut, czyli bardzo krótko ścięta fryzura. Dzięki temu, że włosy są krótko ścięte, nie widać tego, że jest ich mało i że są one rzadkie. I jest to taki tak naprawdę etap przed tym, jak zgolicie się na łyso. Przy odpowiednio gęstych włosach odpowiednim wyborem wydaje się także zapuszczenie ogólnie całych włosów długich, tylko trzeba douważać, że ta gęstość włosów naprawdę musi być, żebyście nie wyglądali komicznie, bo było kilka takich przypadków facetów, którzy zapuszczali włosy, a nie mieli z czego i to wyglądało naprawdę tragicznie. Są jeszcze fryzury, które są dość hardkorowe, wyglądają dość agresywnie, intensywnie. Jest to fryzura typu Irokez, Psycho Cut, które, no, jak sami widzicie, mogą raczej nie pasować każdemu ze względu na swój dość ostry, zadziorny charakter, no ale jest to jakiś wybór. No i na koniec ostatnia rada. Jeśli tych włosów już jest naprawdę mało, jeśli tam na tej głowie pojawia się już naprawdę jedynie rzeżucha, to musicie zdecydować się już nawet nie buzz cuta, tylko po prostu ogolić się na łyso, żeby było estetycznie, żeby było ładnie. Niestety, czasami nie ma wyboru albo nie ma takich możliwości i trzeba ogolić się na łyso. Natomiast łysina niczego nie ujmuje. Wiele kobiet wskazuje na to, że łysi są bardziej seksi, chociaż wiem, że każdy z nas gdzieś tam chciałby mieć bujną czuprynę, ale jest to także jakiś wybór, no i czasami trzeba się z tym po prostu pogodzić. No dzisiaj to już wszystko, mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał i że będzie dla Was przydatny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robicie. My widzimy się na live'ie, no i w następnym odcinku. Do zobaczenia, siema!